Ile musisz mieć akcji Porsche, żeby zarabiać 1000 zł miesięcznie z dywidend od tej spółki? Marzy ci się samochód od Porsche, a może jednak wolisz dochód pasywny od Porsche? Zobaczmy, ile musisz mieć akcji, żeby co miesiąc wpadał tobie tysiak z dywidend. Aktualna dywidenda Porsche to 2 euro i 30 eurocentów na akcję rocznie. Przy obecnym kursie to około 9 zł i 82 groszy na akcję. A więc, żeby zarabiać 12 tysięcy złotych rocznie z dywidend, potrzebujemy 1222 akcje. A mnożąc tą ilość akcji przez cenę za jedną akcję i przez obecny kurs, to nam daje 214 tysięcy złotych inwestycji. Czyli żeby zgarniać 1000 złotych miesięcznie od Porsche, musiałbyś zainwestować ponad 214 tysięcy złotych. A przypominam, że ta kwota z dywidend jest to kwota brutto, więc odliczamy jeszcze podatek. A po więcej takich wyliczeń oraz inwestycyjnych smaczków zapraszam na kanał YouTube oraz do naszego Telegrama.